Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z jeden v jeden. Dzisiaj zagram sobie z Rozrabim. Siema.
Siemaneczko.
Go, lecimy. Ja nie mogę, jak ty się pocisz. A od którego sezonu grasz?
Y, Drugi sezon, rozdział drugi.
O, krak? Nie. O!
O nie, jak, jakie podmisowałem?
Dobra, jest pierwsza, pierwsza runda dla mnie, pierwsza runda dla mnie.
O.
W, w ogóle widzowie, wy też możecie wziąć udział w odcineczku. Jedyne co zrobicie, to zasubskrybujecie kanał, dacie lajka, nie? I w komentarzu napiszecie swój nick z Discorda. I to w sumie tyle. Nie! Dostałem bombę. O, ale bomba!
O Boże.
Ja nie mogę.
Ja pi...
Jak na razie jest dwa jeden dla mnie. Trafiłem. <laughs> No nie. Eee, nie, dwa dwa. O!
O, w boksie cię mam.
Nie!
Jest. Trzy dwa.
trzy do dwóch dla ciebie. Pamiętaj, że jak wygrasz, to dostaniesz gifta za pięćset fałdolców albo więcej.
Myślałem, że
A jak przegrasz, to jest nagroda pocieszenia i za dwieście fałdolców, więc myślę, że to jest fajna opcja w tych jeden v jeden.
No. No. Przynajmniej to się... Zasubujcie go, bo naprawdę się opłaca.
Dokładnie. Więc opłaca się wziąć udział w zasadzie, bo nic nie tracicie. Oj, oj, oj.
O Boże.
Dobra, trzy trzy, trzy trzy.
Ale bomba.
Idziemy w łeb w łeb normalnie. Krak.
O nie. No nie.
Pajkaks, nie, ja chciałem cię kilofować, czemu ja chciałem cię kilofować?
Boże. Jak tak nie kilofować, jak ja miałem sto H P?
No właśnie, jeśli to wygrasz, to wygrywasz skina za, znaczy gifta za pięćset fałdolców, albo więcej.
Wiem, tak się stało.
Ja pierdzielę, co ty za retake'i walisz jakieś?
Żółt. Nie.
Jestem w boksie? Nie trafiłem pompy, Jezu.
osiemdziesiąt osiem.
Już... Nie! Ja czterech pomp nie trafiłem.
O. Dobra. Dobrze było.
Ja nie mogę. Dobra.
Nie myślałem, że mi się uda.
Gratulac- gratulacje, wygrywasz gifta za pięćset fałdolców, bo w zasadzie tylko tyle mam. No i co? No i idziemy do lobby, nie? I wiadomo, subskrybujcie kanał, widzowie, nie?
No dobra.
Dobra, więc widzowie, jesteśmy w sklepie. Ja bym mu kupił coś w zasadzie, ja bym to mu kupił, ale niestety mam siedemset fałdolców. Więc tak, widzowie, postanowione, kupuję mu ten kilof. Szczerze, on jest ładny dosyć, mi się podoba, bo go mam w zasadzie. Kupujemy. Wysył- wyślij prezent, wysyłanie podarunku. Więc widzowie, jeśli chcecie być takimi szczęśliwcami, <laughs> że tak powiem, jak Rozrabi, to koniecznie napiszcie swój nick w komentarzu z Discorda.
No mega spoko jest.
Ja na pewno kogoś rozlosuję. Będziecie mieli szansę wygrać, to wiem, może nawet i jakiegoś skinka, więc subskrybujcie kanał. No i do zobaczenia w środę. Trzymajcie się i cześć.
O, nie liczy się nic, ja czekam na ciebie, otworzę ci drzwi. O, weź to taksi już, I do mnie wróć, ja czekam na ciebie, bo znów brakuje cię tu. O, nie liczy się nic, ja czekam na ciebie, otworzę ci drzwi. O, weź to taksi już i do mnie wróć, ja czekam na ciebie, bo znów brakuje cię tu.